Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tutaj przyjechaliśmy dzisiaj do kolejnej hodowli, którą mamy tutaj niejako w zespole German Team, tego jak lidera tego zespołu, do Ulricha Franzsandera. Ja powiem tylko od siebie, że tu już byliśmy, ja byłem tu kilka razy, byłem tu raz i z Manfredem Bulą, jeszcze chyba z Erhardem Panke, także tutaj, jak się nazywa, tą hodowlę odwiedzaliśmy. Kolega Ullrich Franzsander w 2018 roku zakończył lotowanie tutaj kiedyś w tym oddziale, co tutaj mamy, Delbrück Hövelhof. Natomiast w 2020 roku rozpoczął lotowanie od nowa. To, że zakończył lotowanie, nie znaczy wcale, że tych gołębi nie miał. Miał gołębie, ale po prostu nie lotował nimi tutaj, że tak powiem, w oddziale i nie dawał czym wspólnymi gołębnikami.
Chciał się zająć wspólnymi gołębnikami.
Teraz ja już może oddam głos koledze Andrzejowi, on mu to przetłumaczy i opowie nam też o tym gołębiu, którego trzyma w ręku, ale wcześniej podzieli się nam jeszcze z wynikami, jakie osiąga teraz na wspólnych gołębnikach i nie tylko.
Co to, was ist das für ein Vogel?
Das ist zurzeit der absolute Superstar des Schlages. Er hat selber super geflogen.
To jest, ja pokażę jeszcze, to jest gołąb właśnie, żebyśmy tak zobaczyli tak pod kątem, tu super rozpłodowiec, ale też super lotnik, bo tutaj jak widzimy był szóstym gołębiem RV, 12.
Super rozpłodowiec.
gołębiem w mistrzostwie i to jest jego, jak uważa, najlepszy gołąb.
Er ist auch Mitterringer 2017 bei der zweiten Vogelmeisterschaft und die dritte RV-Meisterschaft 2017, ein Jahr vorher, war er auch mit dabei. Und 2018, wie gesagt, da ist er die beste Taube noch der RV.
Przetłumacz, Andrzeju.
On brał udział w mistrzostwie w 2017 roku.
2017. Zweiter RV-Vogelmeister
W mistrzostwie samców był drugi
und dritter RV-Meister von 110 Schlägen.
i trzeci w tym samym roku, w których udział brało 110 gołębników.
Tak, czyli mamy tak, tego gołębia,
Da war er auch beteiligt.
On był właśnie lotnikiem wtedy, no.
on go trzyma w ręku, pokażmy go, on widzę jest w trakcie pierzenia, widzimy tutaj ma taką fajną...
Der ist natürlich jetzt noch in der Mauser stark, weil er lange gezüchtet hat.
I to jest jego teraz super rozpłodowiec.
Mhm.
Weil er lange gezüchtet hat, ne?
O.
On długo teraz
Und das ist zurzeit der absolute Superstar. Da fliegen jetzt 2022 und 2023 in den letzten 2 Jahren auf eigene Schläge und abgegebene Tauben fliegen jetzt 16 Mal den ersten Preis.
Kinder von ihm.
Enkelkinder.
Enkelkinder. Jego wnuki w 2022 i 2023 wylatały u niego w gołębniku i na różnych innych gołębnikach, co odsprzedał czy odstąpił te gołębie, 16 razy pierwsze miejsce.
Tak, a to jest gołąb z czego się wywodzący?
Das ist Harry mal Figo. Vater ist mein super Zuchtvogel 880 gewesen.
Czyli widzimy
Aus der Inzuchtverpaarung Sohn mal Tochter Harry von Heumens. Und die Mutter war eine Enkelin Figo mal Sohn Back 17 von Rosa Blond.
On wywodzi się z gołębi Harry Heumansa.
Jana Hojmansa.
Miał tutaj takiego super rozpłodowca też 800, o numerze 880.
I z samicy Figo Reinhardsa razy na.
Reinhardsa. To jest wnuczka z tego co zrozumiałem, matką jego jest wnuczka tego Figo właśnie.
Tak, ale to nie była czysta Figo, była ojcem czy matką.
Babcią.
Nie, ojcem tej samicy i matki
Matki tego gołębia.
Seine Mutter ist Sohn Bak 17.
tego z Baka 17.
Bak 17 Marcela Albrechta.
Sohn Bak 17 mal Tochter Figo.
Mhm.
Seine Mutter.
Matka wywodzi się z... Ojciec był z Baka 17, a matka z Figo.
Dobrze, da ci go do ręki, żebyś to zobaczył. Powiesz nam, jak to wygląda.
Wie gesagt, das ist zurzeit der absolute.
On teraz mówię,
To jest jego absolutny no, super rozpłodowiec, nie?
super rozpłodowiec. O, widzimy. O.
Er ist auch Großvater.
W dwóch latach na różnych gołębnikach 16 pierwszych miejsc.
Dzieci miały, no.
Tak.
Ich habe ja dieses Jahr 2023 das Derby Riachos Winterrennen gewonnen. Und da ist er auch wieder Großvater drüber.
On na lotach zimowych na wspólnym gołębniku.
Weź stań tu bliżej troszeczkę. Tam super, derby Superstar? Tam, nie.
Nein. Derby Riachos.
Rachos.
Derby Riachos gewonnen.
Mhm.
On wygrał i to była wnuk też tego gołębia.
Aus der Tochter.
Nie?
Die wollte ich jetzt gerade eben holen.
A
Halt den mal fest.
on teraz przyniesie tą córkę tego.
Mhm. Ładnie wygląda ten gołąb, tak w budowie.
No super, nie?
Tylko to upierzenie ma fajne.
Tylko że chary, one nie są duże. On jest zgrabniutki, ładny.
No, no.
Niezbyt duży.
Und dies ist die derzeit beste Tochter aus ihm.
Ale budowa
Die vererbt auch schon wieder bombastisch. Tauben mit 11, 12, 13 Preise.
to jest teraz,
Und das ist die Mutter von der Riachos-Siegerin.
Czyli tak, to jest gołąb, który jest córką tego gołębia,
to jest córka jego, teraz najlepsza u niego na gołębniku. I też wydała już gołębie po 10-12 konkursów. I to jest też matka tej w Reachos, tej,
Derby Riachos-Siegerin.
co wygrała ten...
Die Mutter.
co wygrała w Reachos na wspólnym
Mhm.
Und mit drei verschiedenen Vögeln bringt die Kinder mit 6 erste Preise.
gołębniku. Z trzema różnymi samcami wydała dzieci, co zrobiły 6 pierwszych miejsc.
Mhm.
Das ist wieder Tochter von 636.
Mhm.
Und die Mutter ist eine Inzuchttäubin wieder 100% Reinhards Figo.
Aha.
To jest córka jego i matka jest totalny inbred na Figo, nie?
I 100% inbred na Figo Reinhardsa.
Renaissa.
Poczekaj, poczekaj, nie, tego weź, tego, a tego będzie oglądał. Tu pokażmy jeszcze, jak wygląda to skrzydełko jego.
Mhm.
O. Samiczka. Bardzo ładna.
Mach mal den weißen Flügel mit dem Figo.
Jak już rozmawiamy to teraz, bo mówimy, te gołębie masz tutaj oparte na, co mówiliśmy o tych dwóch liniach, to jest Figo i Reinhardsa i Jana Hojmansa Harry. A jakie jeszcze gołębie inne masz linie tutaj u siebie w hodowli?
Das ist deine Basis, das ist Harry Malfigo.
Die Harrys und die Figos sind meine absoluten Basistauben, Stammtauben.
Tak.
To jest bazowa linia podstawowa.
Tak. Podstawowe.
Und dann habe ich mir noch Hurricanes dazu geholt. Zum Beispiel bringt sie
Dołożył.
Hurricana, Henri Vlomansa.
eine Täubin mit einem Hurricanvogel von Gebrüder Blum. Der Gebrüder Blum haben ja einen so einen super Vererber, der schon zig Tauben mit ersten Konkurs und Regionalsieger bringt.
Mhm.
Da habe ich einen Sohn raus. Den habe ich gepaart an sie und daraus fliegt eine Tochter, zwei erste und zwei zweite. Hurricane mal
Ma jeszcze linię z Hurricana.
Henri Vlomansa, Bluma.
von Blum.
I ten gołąb wywodzi się od Bluma. Blum ma super rozpłodowca.
Ja tylko powiem, dlaczego to się bierze, bo jeszcze tak, Blum, jeżeli ktoś to zna nazwisko i zna katalogi Rainera Pittmana, to jest osoba, która robi zdjęcia do tych wszystkich katalogów, które miał Rainer. I podejrzewam, że te gołębie, które ma Hurricana, to są właśnie od Rainera Pittmana przez to, że robił zdjęcia. Miał łatwy dostęp do tych gołębi Henri Vlomansa, dzieci Hurricana. I dlatego właśnie to my też hodowlę Blum odwiedzimy, zobaczymy tam gołębie i te gołębie, które jeszcze przypominam, te, które ma u siebie Ullrich Franzsander, to są Vlomansy od Rainera Pittmana z tego linii Hurricana 51 właśnie z tamtej hodowli. Dobrze.
No i samczyk od Bluma z tą samicą wydał już dwa pierwsze miejsca i dwa drugie miejsca. Zwei erste und zwei
Zwei erste und zwei zweite.
Mhm.
zweite.
Dobrze.
Kann ich den wegtun?
Ja, ja.
No tak, ja. Dobrze. Musimy, będziemy, ta, mi się też bardzo widzi ta.
Piękna samica.
No, ta już jest bardziej wypierzona. Tamten samczyk, który pierwszy, który nam pokazywał tego super gwiazdę rozpłodu jego, no miał tę głowę taką, że tak powiem, z tymi centkami. O, dobrze. Czekamy, za chwilkę nam Ulrich przyniesie kolejnego ptaka. Tutaj mamy tych gołębi dużo do oglądania. Zobaczmy, bo jest naprawdę tych gołębników dużo. To jeszcze są w innych miejscach. Hodowla jest liczna, a my się zetknęliśmy z tymi gołębiami właśnie jako German Team, które mamy na aukcjach wystawiane. Ulrich też bierze bardzo takie fajne rodowody, robi obszerne, tam możemy dużo wyczytać. Teraz ci pokażę, ja przeczytam, ja to wezmę. 2015 rok podejrzewam to jest, bo są takie brudne obrączki, one takie były coś klejące się.
Mhm.
15? 15. To jest gołąb o numerze tak, DV 0516, Rainera Pittmana 1765, to znam tą hodowlę, często tam byliśmy.
65.
Dni otwarte Rainera Pittmana, to przyciągają na pewno uwagę wielu hodowców. I zaraz nam powie Ulrich, czy to jest właśnie coś z tego Henri Vlomansa, czy może z jakichś innych linii.
Ja myślę, że to jest ten Blum. Das ist die Blum?
Hm?
Nie, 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 to jest, nie, nie, to jest Rainer Pittman, oryginal Rainer Pittman, a
Sohn mal Tochter Figo.
This.
this.
Das ist mein zweites,
Czyli to jest córka, to jest syna,
das ist mein zweiter Stammvogel.
ja.
To jest jego drugi rozpłodowy gołąb najlepszy.
Das ist jetzt die Figo-Linie.
I on
Sohn mal Tochter Figo.
Figo, Rainer Figo.
Sohn mal Tochter Figo.
Das ist der 1765, der Amigo.
To jest Amigo, nazwał go i on wywodzi się z syna Figo razy córka Figo.
Tak. Mhm.
I to jest jego drugi najlepszy gołąb od spodu.
Selber bringt er bei mir die absolut schnellste Taube, die ich in den letzten 2 Jahren hatte, den Super Double.
W ostatnich 2 latach najszybsze gołębie, jakie miał, to były właśnie z niego.
Mit der Original Feenstra Täubin. Also dieses Pärchen hatte ich zusammen. Das ist Original Feenstra.
Wenstra, Peter Wenstra. Mhm.
Das ist 70% Harry von Heumens.
Czyli też Hojmansa ciągle, Jan Harry Hojmansa.
Und dann gepaart
Widzimy te.
Zobacz.
Mhm.
mit Dolce Vita und Mr. Blue von Feenstra.
Mhm.
Und dieses Paar zusammengesetzt, da kriege ich sofort den 600 raus. Der fliegt jetzt 2 Jahre in Folge, erste Asstaube hier überall bei uns, 4. Assvogel Westfalen und 30. Assvogel Westfalen.
Mhm.
Jak je sparował razem, to od razu dostał takiego 600, numerze 600.
Gołębia? Mhm.
Und was hat er geflogen, der 600?
Der fliegt letztes Jahr 2022 14-13 mit 1152 Asspunkte.
W zeszłym roku 12 konkursów na 13 lotów. Wie viele Punkte?
1152.
1151 punktów, as punktów.
Und 2023 auch wieder 14-13 mit 1030 Asspunkte.
I w tym roku znowu <clears throat> 14, 13.
14-13 auch.
Na 14 koszowań 13 konkursów i 1030 as punktów.
Und wird 2022 und 2023 jeweils erste Asstaube von unserer RV.
Mhm.
<clears throat> Z 2 lat był pierwszym lotnikiem w regionie 250.
Das ist der 600, den zeige ich gleich auch, den 600.
Mhm.
Ne?
On pokaże.
Aber zu dieser Täubin muss ich noch was sagen.
Pokażmy.
Diese Täubin paare ich im Sommer immer an den Super 636.
Harry.
Aha.
Und daraus die Kinder abgegeben und auf meine Schläge. Das sind zurzeit mit den Figos dann wieder eingekreuzt. Bombastisch. Meine besten Tauben mit 14, 13, mit erste Konkurse und auf anderen Schlägen 11. Deutsche Meisterschaft.
Die Kinder geben das.
Kinder aus hier mit 636.
Ja, aus den beiden.
Ne?
Mhm. To jaki numer ma ten gołąb, ten numer?
Das sind die 621.
13 76 621, holenderski z 2016 roku.
Originalfenster.
Oryginalny Peter Wenstra, ja.
Bei Pieper damals gekauft und
On latem paruje na tego samca i z tego krzyżowania wychodzą najlepsze gołębie też, po 12-13 konkursów.
Tak? Konkursów robiące tutaj. Mhm.
das ist eine absolute super Taube.
Zadam pytanie, bo tam przecież on w oddziale tutaj lotuje teraz też, oprócz wspólnych gołębników. Tym RV, tak, tak?
Tak, tak. No.
Lotuje cały czas. Mhm. Dobrze. O, sam nam pomału przynosi. To jest tak jak...
Amigo, to mieliśmy na rodowoda tego Amigo.
Tak?
No.
Nie zwróciłem uwagę.
Mniej się przyglądałem od Rainera Pittmana, tam on ma w katalogu bardzo dużo gołębi. Ja tak nie znam za bardzo tych gołębi Reinhardt, ale teraz powiem szczerze, zainspirowany tym, co mówi Ullrich, zwrócę na nie uwagę.
Zum Beispiel, dies ist jetzt eine Tochter aus dem 636 mit der Fenstertäubin.
To jest córka z tego letniego parowania.
Eine absolute
Pokażmy jeszcze, jaki numer ma. To jest gołąb z 2020 roku, 151 i początek DV 07200.
Super-Täubin. Die bringt auch schon sofort Kinder mit 12 Preise und absolute Spitze.
Mhm. Mhm.
No,
Powiedz, co to jest za par...
Eine
to jest samica z tego parowania, ta Wenstra, samica Wenstra z tym i ona już od razu w pierwszym roku wydała gołębie po 12
Tego z tym, z tym. Aha.
wieder
Ta.
konkursów porobiły, nie?
gepaart mit Inzuchtvogel von Sohn von ihr, von ihm, von 17.
A ta nie była lotowana, ta?
Die hat nie geflogen.
Nein, nein, nur Zucht.
Nein, nur Zucht, ja.
To jest z letniego parowania.
Und von ihr abgegebene Brüder, Weibchen gebe ich aus dieser Verpaarung nicht mehr ab.
Parowania z tych. Mhm.
Die bleiben alle sitzen auf meinem Stall. Außer der Dr. Mildner ist auch ein Wanlaufspieler. Der hat als einzigster eine Schwester hiervon bekommen und zieht da sofort dies Jahr beim Victoria Falls bis zur Endtour die zweite Asttaube raus.
Mhm.
Gegen 7000 angelieferten Tauben. Und leider hat sie auf der Endtour dann verbimmelt. Ne?
Mówi, samce sprzedaje i tak dalej, ale samica żadna z tego krzyżowania czy nie wyjdzie.
Nie poszła na sprzedaż.
Nie? Jeden wyjątek miał ten.
Ale jakże nie wyjdzie, że nie sprzedaje.
No nie sprzedaje.
Nie sprzedaje, no.
Nie sprzedaje. I jedną samicę sprzedał zu doktor, no, doktor Mildner.
Dr. Mildner. Dr. Mildner.
Und was hat die geflogen?
Die war bis zur Endtour bei den großen Victoria Falls, das ist ja einer der größten Wanlauf-Races der Welt, war bis zur Endtour zweite Asttaube, hat bis dahin nur Spitze geflogen.
Ja.
Na Victoria Falls do finału była erste?
Zweite Asttaube.
Zweite, drugim asem wspólnego gołębnika, nie?
Und dann auf der Endtour
I na finale zginęła.
und auf Finale ist sie nicht gekommen. Waren 620 Kilometer.
Ja tak myślę, że więcej optymizmu, może nam się uda wyciągnąć jakiegoś, także ja bym to zobaczymy.
Aber die vorher die ganzen Trainingsflüge und die Hotspot-Flüge hat die Nummer 500 hatte die Täubin. Oder Vogel, ich weiß nicht, auf jeden Fall war das Nummer 500. Die hat nur alle Spitze geflogen. Und einzigste die Endtour hat sie dann.
Tylko czołówka, to był numer 500, nie?
Mhm.
Das war jetzt wieder aus einer Schwester zu ihr.
Ten na tym Victoria.
Der Dr. Mildner war der Einzige, der hier von einer Schwester bekommen hat.
Dostał siostry nie, tej
Mhm.
Ne?
gołębicy, nie?
Und Brüder, Vollbrüder zu ihm, zu ihr.
Dobrze, tego też weźmiesz od razu? Mhm.
Vollbrüder habe ich auch abgegeben. Da zieht ein Kollege von mir,
Brata oddał też koledze.
sag ich mal, einfach so, der Robin Lengeling ist hier RV-Mitglied, Konkurrenz, aber wir sind Freunde, zieht sofort den besten Jährigen mit 14, 13 aus dem Bruder von ihr.
Z brata jej, Robert Lengeling, tu leci w tym samym oddziale co on. Mówi, normalnie nie powinien tego zrobić, ale że są kumplami, przyjaciółmi, to dał i od razu w pierwszym roku na 13 wkładań, 12 konkursów. Po jej bracie, nie?
Mit 14, 13.
Mhm.
Sofort jährig schon, ne?
No, jako roczny, nie?
Mhm. Tego też mu oddaj, bo będzie kolejnego przyniesie, bo tego już znamy, nie?
No ja myślę, że tak długo go trzymam, to do mnie pójdzie.
A co myślisz? Aha, zobaczymy. Nie.
Amigo.
Ja myślę, że nie. Myślę, że musimy tak coś wyciągnąć. Ja myślę, że jakąś samicę nam z tego da. Trzeba więcej optymizmu mieć zawsze.
Coś taka? Da.
To wsadzimy go tam. Teraz mamy następnego gołębia.
Hier haben wir die 379.
Ein moment. Numer 70 0 22 22, bo takie też ma numery. 380 z 2019 roku. Samica, tak? Weibchen?
Weibchen?
Weibchen.
Das ist ein Weibchen.
Weibchen.
Das ist jetzt die Mutter. Ich mache dieses Jahr den zweitbesten Vogel. Letztes Jahr 2022 bester Jähriger der RV.
W tym roku miał najlepszego lotnika, a w zeszłym roku letztes Jahr was?
Bester Jähriger der RV.
A kto miał najlepszego lotnika?
No on.
On, ale to co z tym jest? Z tym?
No z tego gołębia, a w zeszłym roku najlepszy roczniak.
Mhm.
Und dieses Jahr macht er auch wieder 14-13. Macht zweitbeste Vogel der RV.
W zeszłym roku był najlepszy roczniak, a w tym roku jest 4.
Halt mal fest.
To jest matka tego gołębia, który był najlepszym roczniakiem.
Tak.
Dobrze. A zaraz się zapytamy, z czego to jest. W międzyczasie sobie zobaczymy, jak wygląda skrzydełko tego gołębia.
A w tym roku ten syn miał na 14 wkładań 13 konkursów.
Mhm. Tutaj jak jesteśmy u Ulricha, to mi się bardzo podoba, bo tutaj ma dużą taką hodowlę, powiedzmy jak przyjeżdżamy 5, 6, 7 labradorów podbiega, plus jeszcze jest tutaj dużo młodych tych labradorów. Są też psy rasy Jack Russell Terrier, tam sobie latają.
Die Weibchen stammt aus.
Das ist eine direkte Tochter noch von 880.
Mamy też tutaj właśnie, ja lubię takie klimaty. No i koni, bardzo dużo koni.
Eine Halbschwester zu 636.
To jest półsiostra jeszcze do tego samca, córka tego 880.
Aha. Czyli, ale półsiostra jest, że Harry ojciec, czy...
880.
Tak.
Und die Mutter,
Tego samca jest ojcem 880.
880, a
Halbschwester und die Mutter ist von Blue. Da haben wir Gemeinschaftszucht gemacht. Die Mutter ist Blue, eine Tochter von dem Mateyman-Sohn. Er hat den Sohn von dem Mateyman.
Mike Tymen to jest Kopmana.
Matka tej samicy to jest z Matymana, od Bluma.
Mhm. Kopmana.
Robili wspólne parowanie.
Mhm.
Das ist die Mutter. Da haben wir Gemeinschaftszucht mit 880 gemacht. Und die Täubin hatte ich gepaart an ihn hier. Das ist wieder ein Sohn aus 636.
Mhm.
Eine Vollgranate.
To jest nowy już teraz, też ma takie głowę, tu widzę już też podobnie jak ten pierwszy.
O. I ten samiec był sparowany z tą samicą.
208, tak, 289 i początek. Tu też jeszcze wyjaśnimy, bo ma numery takie zasadniczo do Ulricha, to są 7200 RV, ale też są, występują 022, 22, no różne.
Das ist ein Sohn 636.
Mhm.
Und die Mutter von ihm ist wieder eine Inzucht Figo-Täubin. Die habe ich im Sommer an den 636... Boah, guck mal hier.
A, power.
<laughs> Der habe ich an den 636 gepaart und sofort in Zuchtschlag.
Mhm. Mhm.
Und dann habe ich meinem Freund Bernhard Hillemeyer eine Schwester hiervon gegeben.
Der zieht sofort RV-beste Tauben in Delbrück-Hövelhof. Ist ja die größte RV von Deutschland.
To jest ten niebieski tutaj, to jest syn tego tutaj 636, ale
636, tego, którego powiedziałem na początku.
Aus einer Vollschwester.
sparował na siostrę.
Ale też jeszcze wspominał coś o Bernardzie Hillemeierze.
Tak, że Kind von den
Co to?
Nein, eine Schwester.
Hillemeyer. A, siostrę z tego gołębia dał Hillemayerowi i od razu jako roczny dziecko po tej siostrze miało 13, 12?
Eine Schwester. Vollschwester. Nein, RV-beste Jungtauben.
A, było jako młody gołąb najlepszy w RV. No.
To jest te same RV z tego regionu 250, co tu jest?
Też.
Też.
No.
Und dieses Pärchen, wie gesagt, das hatte ich zusammen.
Ta para była razem.
Daraus ist der 377.
Z tego wyszło 377.
Und der fliegt 2 Jahre 1412 und dies Jahr 1413. Meine beste Taube. Mit meine beste Taube.
Dwa lata miał 14.
1412, letztes Jahr
2 lata pod rząd miał na 14 wkładań, 12 konkursów i najlepszy lotnik RV on diese Jahr.
bester Jähriger der RV. Und dieses Jahr macht er zweitbesten Vogel der RV.
On w tym roku był drugim lotnikiem RV i miał
Mit 1413. Und mit fast 1000 Asspunkten.
na 14 lotów 13 konkursów i prawie że 1000 as punktów.
Mhm.
Das ist jetzt, wie gesagt, das ist noch leichte Linienzucht. Er ist Enkel 880, sie ist Tochter 880. Dann wieder Figo reingebracht, durchgekreuzt, Mateyman einmal, dann wieder zurückgeholt und sofort wieder Spitzentauben.
To jest blisko, bo to jest córka 880, Tochter 880.
Das ist eine direkte Tochter noch von 880.
Tochter 880 und das ist Enkel 880.
Das ist Enkel 880.
A to jest wnuk. Córka 880, a to wnuk 880.
I 80 wnuk.
I jeszcze wydaje takie gołębie. Nie?
Mhm.
Ich verstecke den da.
Musst du da hinten in die Schiebetür aufmachen.
Tu jeszcze kilka gołębi w tej serii zrobimy. Widzę, że tutaj Ullrich nam będzie przynosił tych gołębi bardzo dużo, także ten film podzielimy na dwie części za chwilkę.
Die Tauben sind jetzt noch in der Mauser, weil die lange gezüchtet haben.
Tu jeszcze parę gołębi, że
Ja. Schiebetür links, machst du auf oder mach aber die Tür wieder zu.
tak powiem, parę gołębi weźmiemy, sfilmujemy i drugą część będzie, w drugiej części zaprezentujemy kolejne. Widzę tutaj nie da rady, że tak powiem, odjechać, nie wysłuchując wszystkiego, co Ullrich ma nam do powiedzenia. My dwie części zrobimy z tego co najmniej, bo tych gołębi będzie dużo.
Richtiger Glücksgriff.
Ullrich nam tylko donosi.
Richtiger Glücksgriff habe ich gemacht, wo ich diese Täubchen bekommen habe.
Co teraz mamy za ptaka? Poczekaj, ein moment. Tak. 0,61, ein moment, 34, to jest 20, 18 rok i 882. Samica? Nie, samiec to jest.
280.
Samiec?
Mówi, miał dużo szczęścia.
Das ist eine direkte Tochter von dem Blue Kittel von Hagedorn Becker, Schwick. Die haben den Blue Kittel, ein super Vererber, bringt Spitzentauben ohne Ende.
Czyli
Und dies ist eine direkte Tochter von ihm.
To jest córka Blue Kittel.
Intel Kittel von Van de Bulk.
Blue Kittel.
Aus Sohn Kittel mal Enkelin Kittel.
To jest syn Kittla na wnuczkę Kittla.
A właśnie, a przy okazji jesteśmy, usłyszałem słowo Intelt i często się w rodowodach pojawia. My mówimy często u nas tylko używamy inbred, a tutaj jest Intelt jeszcze, ale inbred też.
Inbred.
Czym się różni to u nich? Intelt od tego inbred?
Intelt und Inbred. Was ist der Unterschied?
Gar nichts.
Gar nichts.
Nic?
Nic.
A patrz, ja myślałem, że to może...
Inbreed, Intel heißt, weiß nicht, aber man sagt so Intel. Man kann sagen Inbreed, einige sagen Inbreed und einige sagen Intel. Das Hauptwert, am meisten, wenn man Linienzucht macht, sagt man Intel.
Mhm.
Ne,
Czyli niczym się nie różni.
To niczym się nie różni.
Aha. Bo ja widziałem często w rodowodach, w jednym rodowodzie było i inbred, i Intelt i to się zastanawiam, czy jest jakaś różnica istotna przy tym.
das ist jetzt, wie gesagt, das ist eine Täubin von Kittel,
Kittel. Blue Kittel.
Blue Kittel.
Blue Kittel von Hagedorn Becker Schwick.
Tochter Blue Kittel.
Dirk van den Bulk.
Von Hagedorn Becker Schwick.
Hagedorn Becker Schwick. Schwick. Schlaggemeinschaft. Das ist eine absolute Vollgranate. Aus ihr mit dem Sohn 636. Sohn von ihr, von ihm.
Mhm.
Da habe ich letztes Jahr Golden Race Algarve. Ersten gegen 6000, achten gegen 5000, 27. gegen 5000. Ne, der achte war gegen 5500. Dann macht sie den 27. gegen 5300. Und dann
Das ist alles zu viel. Ich vergesse das alles. Ich kann nicht übersetzen.
ach so, ich dachte,
No.
ersten gegen 6000.
Ja, Moment. Sparował tą samicę na syna tego
Tego 636.
Algarve Golden Race.
636 i młody gołąb, który poszedł na wspólny gołębnik Algarve
Dał na wspólne gołębniki.
Algarve Golden Race.
Golden Race
Golden Race.
2022.
w 2020 roku.
W drugim roku.
Ersten gegen 6000.
Miał pierwszy na 6000 gołębi,
Achten gegen 5500.
ósme miejsce na 5500,
27. gegen 5300.
27 miejsce na 5300 gołębi
Und dann macht sie den vierten Hotspot, macht er 220. gegen 5000 Tauben.
i
Den letzten Hotspot.
na czwartym locie na 4000?
5000.
5000,
Der macht dann 220. gegen 5000.
22 miejsce na 5000 gołębi
Und auf der Endtour ist er leider ausgeblieben.
i na finale gdzieś przepadł.
Tak, a zadam jeszcze pytanie, bo wczoraj rozmawialiśmy, jak byliśmy tutaj na kolacji w hotelu, to okazało się, że mieliśmy na jednym gołębniku derby Winter Star, to było Superstar,
Blue Kittel.
Und seine Tochter, jetzt im Reiseschlag, Die 156 fliegt dies Jahr zwei erste und ein zweiten.
Superstar. Mhm.
Tochter.
Tochter mit dem Sohn, auch wieder Harry, Inzucht Harry, mit dem Sohn Superior. Superior ist ein Halbbruder 880. Den habe ich bei Pieper gekauft.
Półbrat 880, tego
Reumanns.
Wcześniej to pokazywaliśmy?
wcześniejszego ojca tego, to był półbrat ten Superios.
Mhm.
Aus Sohn Harry mal Tochter New Harry.
Ja, und der war verpaart mit dieser Weibchen.
Mit diesem. Und daraus habe ich die 156.
I wyhodował razem z tą samicą, z tego Superior i na tą samicę 156.
Ein Weibchen und die fliegt dies Jahr
160, 156 i w tym roku miała dwa pierwsze miejsca i dwa razy drugie miejsce.
zwei erste und ein zweiten.
A zapytaj się tego, co miał w zeszłym roku trzecie miejsce, tam gdzie my mieliśmy pierwsze na ekstrafinale Superstar, Winter Superstar w Hiszpanii. Ten trzeci gołąb, który był, to z jakiej gołębi on pochodził? Bo on tam
Das war Kittel. Kittel mit Tochter 880. Die bei Superstar rennt.
już słyszymy z
To był z Kitla i z córki znowu pół, siostry tego tutaj gołębia z 880, nie?
tego gołębia, 636. Mhm.
I tam przyszły cztery gołębie i jego za słabo biegał.
Der Vater war der Kittel Rager.
No bo nasz wygrał wtedy z ligi.
Wollt ihr jetzt wissen, der
No, szybciej biegał.
Tak.
Superstar, der vierte Platz Superstar Winter.
Ta ja.
Der Vater war Intel Kittel von Peter Rager und die Mutter war die Nestschwester von der 380, die wir eben hatten, die Tochter 880.
Ein moment, przetłumacz teraz tak na bieżąco.
Das war, jak to nochmal.
Der Vater von der Superstar, vierten Superstar, das war ein Sohn vom Rager Kittel, Sohn mal Tochter Kittel
Ja? Ojciec tego czwartego gołębia,
von Peter Rager.
Trzeciego.
trzeciego był od Peter Hagen, wychodził z Kittel,
Rager, Peter Rager z Kittler, z Kintel.
Kittel, Intel Kittel.
Imbret Kittel, czy Intel Kittel na
Und die Mutter war eine 379, das war die Schwester von der 380, die wir eben hatten, Tochter 880.
Mhm.
no i matką była ta 380, 360?
380, die wir eben im Film hatten.
Co mieliśmy przed chwilą na filmie, 380, to była córka tego Harry'ego 800, Nestschwester war das.
Oder eben 379. Die Nestschwester. Von der 380.
Siostra z gniazda.
Z gniazda, no.
Mhm.
Ne? Und da habe ich, vor 2 Jahren hatte ich hier auch einen Superjährigen raus.
Dobrze.
Der fliegt die letzten 7 Touren, alle in der ersten 10 und in der Top 10.
2 lata wcześniej, przed dwoma latami,
2021.
w 2021 miał też super gołębia.
W 21.
Was hat er geflogen?
Der fliegt die letzten 7 Touren, alle in der ersten 10. Zweiten, dritten, dritten, nur Spitze, in der ersten 10.
Ostatnie 7 lotów to drugi, trzeci, pierwszy, cały czas w czubie. Nie?
Mhm.
Und dann 2022, Tauben fliegen lassen im Frühjahr, erste Mal raus,
I na wiosnę w 2020 roku przy pierwszych oblotach jatrząb.
Habicht. Just den.
Że zginął.
Da war der weg. Aber der Jähr, das war eine Granate. Weil der flog nur spitze die letzten Touren. Ne? Der war wieder gezogen. Der war wieder gezogen, der 568 damals mit dem Sohn Superior. Darum habe ich den Superior jetzt letztes Jahr selber da dran gesetzt. Ne?
Mhm.
Der 568 und dann da vorne hat er zerpflückt.
On, ten gołąb był na syna Superiora
Sparowany.
sparowany. No ojcem był ten syn Superiora.
No, no.
I wtedy wyczuł i sparował tego Superiora na.
Mhm. Ja powiem teraz tak, mamy już pół godziny filmu, to może tak zrobimy. Ulrich będzie nam przynosił, to teraz na chwilkę pożegnamy się w tej części i za chwilę będziemy dalsze gołębie tutaj Ulricha Franzsandera prezentować. Ja powiem tak, bo dopiero mieliśmy gołębie Reinhardsa, mieliśmy Bulka, mieliśmy Jana Hojmansa. O, tu jeszcze dużo, dużo innych będzie, także na razie dziękuję. Ein moment. Podziękujemy na chwilkę i za chwilę przejdziemy do kolejnej części prezentacji gołębi. Do zobaczenia, dobry lot.